Hej, opowiem Ci pewną historię, która wydarzyła się dziewięć lat po drugiej wojnie światowej. I ta historia, myślę, da Ci dużo do myślenia i zainspiruje Cię do zmian w Twoim życiu. Otóż, był pewien pan, który chciał pobić rekord biegacki i było to o tyle niemożliwe, że wszyscy wtedy uważali, że jest to po prostu nie do zrealizowania. Trenerzy twierdzili, że się nie da. Lekarze mówili, że jeśli on pobije ten rekord, o którym mówi, znaczy to nie była tylko do niego mowa, tylko do wszystkich ludzi, którzy e, chcieli przebiec jedną milę w czasie poniżej czterech minut. Lekarze mówili, że się nie da, serce pęknie. I był taki pan, który nazywa się Roger Bannister, ten pan w sumie jeszcze żyje i zrobił coś, co jest absolutnie niemożliwe, ale tą historię pewnie słyszałeś, ale powiem Ci coś o wiele ważniejszego, co się wydarzyło, e, jeśli chodzi o bicie rekordu i o przygotowanie do tego. Bo popatrzmy w ogóle, jakie to były czasy. dziesięć lat po wojnie. Była bieda, był kryzys. Wtedy stadiony wyglądały zupełnie inaczej. Jeśli, jak się biegało, to nie po takim tartanie jak dzisiaj, tylko biegało się, jakbyś wyszedł na żużel, to mniej więcej tego typu rzeczy. Nawet jak dzisiaj są zawody, gdzie ścigają się właśnie żużlowcy, to oni mają o wiele lepszą um, trasę biegacką. <laughs> Dobrze, to jest trasa jeździecka dla żużlowców, ale wtedy, siedemdziesiąt lat temu, właśnie w takich warunkach biegali. Biegali w byle jakich butach, gdzie były kolce, które były cięższe od po prostu, wiesz, gwoździe wbite w buty i w czymś takim wtedy biegacze biegali. I jedno to, w jakich warunkach biegali, ale wiesz, dla nich to była norma, bo nie zdawali sobie sprawy z tego, że za siedemdziesiąt, za pięćdziesiąt lat będą zupełnie inne warunki, po prostu wtedy to były najlepsze warunki, jakie się da do biegania. Najważniejsze było to, że pojawił się pan, który sobie wymyślił, że on jednak ten rekord pobije. I zrobił tak. Wymierzył sobie ten dystans jednej mili po prostu matematycznie. Ile kroków musi zrobić, w jakim tempie musi biec, żeby ten rekord pobić. I wziął sobie trzech kolegów do pomocy. I w momencie, kiedy ten rekord zaczęli bić, to tych trzech kolegów po kolei biegło jako jego zające, którzy po prostu dyktowali mu tempo i stał się cud. Stał się cud, ponieważ okazało się, że nie pękło mu serce, był w doskonałym zdrowiu psychicznym i fizycznym, nic się nie stało, poza tym, że pobił rekord i jeszcze zszedł poniżej tych czterech minut.
Potem była jeszcze o tyle ciekawa sytuacja, że jak już jedna osoba to dokonała, czyli nastąpiła jakby zmiana w głowie, to okazało się, że w przeciągu roku było kilkanaście osób, które pobiły ten rekord i do dzisiaj to już są tysiące osób, które poprawiły ten, ten czas. W ogóle były w stanie przebiec poniżej tych czterech minut. Pomimo tego, że trenerzy, fachowcy, jak były jakiekolwiek dyskusje na ten temat, lekarze, profesorowie, wszyscy twierdzili, że to jest niemożliwe. I teraz jest bardzo ważna rzecz, o której chcę Ci powiedzieć, bo teraz zobaczysz różnicę między tym, o czym mówię na YouTubie, bo ja tą historię opowiadałem kilka razy, ale nie opowiedziałem wszystkiego i teraz powiem Ci wszystko. Ale chcę Ci na razie, zanim powiem Ci wszystko, chcę Ci powiedzieć, że to, o czym nie mówię na YouTubie, to jest u mnie na przykład w newsletterze, na stronie sukces kropka p l. I tak, ja na YouTubie nie mówię wszystkiego i robię to z premedytacją. Więc jeśli chcesz więcej, to wejdź na stronę sukces kropka p l, będziesz dostawać raz w tygodniu bardzo cenną wiedzę, dostaniesz na start dziesięciodniowe wyzwanie podnoszenia energii. Jest tam mnóstwo takiej wiedzy, której na YouTubie nie ma. Więc teraz to, co jest najważniejsze a propos Rogera Bannistera. I to ma odniesienie do tego, co ty w życiu odnosisz albo co ci się nie udaje. Bo popatrz, ten pan w momencie, kiedy biegł, gdyby w trakcie biegu oglądał się i mówił, słyszałby głos trenera, słuchaj, ale Roger, nikt nie, nigdy w życiu nie, nie zrobił czegoś takiego, to jest niemożliwe, żebyś ty zrobił, żebyś ty pobił ten rekord. Popatrzy się w lewo yy, i będzie słyszał głos od lekarzy. Yy, Słuchaj Roger, nie biegnij, bo pęknie ci serce. Z naszych naukowych analiz wynika, że pęknie ci serce, ponieważ to jest niemożliwe. Popatrzy na prawo, znowu ma kolejnego trenera, kolejnego fachowca, który mówi, słuchaj Roger, tego się nie da zrobić, zrobisz sobie krzywdę, przestań, zatrzymaj się. I on tego nie słuchał. On miał wytyczony cel, przygotował się do tego celu, pobiegł, zrobił po prostu swoje. Pomimo tych ludzi, którzy nadawali dookoła, nie da się, nie da się, umrzesz, zginiesz, nie da się. Rozumiesz to? I teraz popatrz na swoje życie, jakie to ma odniesienie do tego, co mówią ci rodzice, co mówią ci nauczyciele. Wyznaczasz sobie cel. Nieważne, czy to jest cel sportowy, czy to jest cel naukowy, czy ym, chcesz coś osiągnąć w życiu, ale mówią ci, stary, ale ty się do tego nie nadajesz, ktoś próbował, złamał sobie nogę, y, auto go rozjechało, spadła mu y, pięciotonowa ciężarówka na głowę. Wymyślają rozmaite głupoty, bardzo często wymyślają z różnych powodów. E, rodzice mogą ci mówić tak po prostu, żeby sobie przypadkiem krzywdy nie zrobił, bo dbają o ciebie.
E, otoczenie może być zazdrosne, zawistne o to, że ty chcesz coś osiągnąć, więc cię będą dołować. Żebyś przypadkiem nie wyskoczył ponad normę, bo jak wyskoczysz ponad normę, to wiedzą, że będziesz lepiej żyć, a oni zostaną w tej dziurze, gdzie byli do tej pory. Hmm? Od tej pory, jak wyznaczysz sobie cel, to myśl o tym, że to jest twój cel, nie cel twoich rodziców, nie cel twoich nauczycieli, twoich kolegów, koleżanek, naukowców, speców, Jacka Wiśniowskiego. To jest twój własny cel i ty powinieneś robić wszystko, co się da, żeby do celu, tego celu dążyć. Może to być troszkę jak lot samolotem. Nie wiesz, jak, czy, nie wiem, czy wiesz, jak wygląda lot samolotem. Jeśli wsiadasz w Warszawie do samolotu i chcesz dolecieć do Buenos Aires, to nie jest tak, że pilot po pierwsze kieruje tym samolotem, on sobie włącza autopilota, ale jak samolot leci, to troszkę skręci w lewo, troszkę skręci w prawo, jak zawieje wiatr, więc patrząc na trasę, to jest taki zygzak. Niemniej samolot dolatuje w końcu do tego Buenos Aires. Pomimo tych zygzaków. To nie jest tak, że on wyląduje w Tokio. Więc dokładnie tak samo powinno być z tym, na czym ci naprawdę zależy. I kto być, być może już porzuciłeś jakieś swoje wyzwania, swoje cele, ponieważ zostało to zgniecione, zagłuszone przez tych krzykaczy, którzy ci mówili, że to nie jest dla ciebie, a może zostało to zagłuszone przez ciebie, bo podjąłeś jedną próbę, drugą, nie wyszło ci, więc sobie pomyślałeś, po co będę to robić, skoro nie wychodzi? Nie da się. Serce pęknie. Umrę, dostanę udaru mózgu, nie da się, panie. Widzisz, to co ci teraz opowiedziałem, tą pełni historię wysłałem właśnie do mojego newslettera w ubiegłym tygodniu. Teraz podaję ci jako przykład, że tego typu wiedzę podaję właśnie w moim newsletterze, który jest bezpłatny. Więc jeszcze raz, wejdź na stronę sukces kropka p l, zapisz się, będziesz dostawać taką wiedzę, jakiej na YouTubie nie podaję i nie będę podawać. A poza tym może przesłuchaj jeszcze raz ten film i pomyśl, co by tu takiego zrobić, żeby to wdrożyć w swoje własne życie. Dzięki.